O Zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram. Bój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech on wieczystym życiem swym. Amen.
Dzisiaj słowami nowenny módlmy się w intencji o nowe i święte powołania kapłańskie oraz zakonne. Panie Jezu, utajony w hostii, klęcząc w blasku Twojej świętej obecności, w kolejnym dniu nowenny przed beatyfikacją czcigodnego sługi Bożego, księdza Michała Rapacza, modlitwą otaczamy wszystkie dzieci naszej wspólnoty. Błogosław im, by pociągnięte przykładem rodziców, dziadków i wychowawców zbliżyły się do Ciebie i odkryły piękno wiary, której blask zachowują w sercach na całe swoje życie. Wielka radość, że w kolejnym dniu nowenny przed ogłoszeniem błogosławionym księdza Michała Rapacza rozważamy tajemnicę radości. Sam Pan Jezus w sposób szczególny umiłował, błogosławił dzieci. Powiedział: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je.
Pragniemy w tym nabożeństwie czerwcowym połączyć nasze serca z Twoim sercem, Panie Jezu, bo z tego połączenia rodzi się przyjaźń, a przyjaźń prowadzi do radości. Radość z tego, że ma się kogoś bliskiego obok, kogoś, z kim można porozmawiać, zwierzyć się i zawsze na przyjacielu możemy polegać. Dla dzieci, ale i dla nas, dorosłych, takimi osobami są rodzice. Ale też warto pamiętać, że taką osobą, drogą i wyjątkową jest Pan Jezus, bo na Niego zawsze możemy liczyć. Tę prawdę odkrył sługa Boży, ksiądz Michał Rapacz, który urodził się sto dwadzieścia lat temu w Tenczynie. Wraz ze swoim rodzeństwem wychowywał się w bardzo pobożnej rodzinie. Od najmłodszych lat Michał był ciekawy świata i to z pewnością ciągnęło go do nauki. Cieszył się, że miał możliwość chodzenia do szkoły. Piękną jego cechą było nabożeństwo do Pana Jezusa i jego mamy Maryi. Dlatego często przed zajęciami w gimnazjum lub po lekcjach modlił się przed cudownym obrazem Matki Bożej w Myślenicach. Z pewnością czasy, w których przyszło żyć Michałowi, nie były łatwe. Nie dlatego, że nie było internetu, komórek, tabletów, ale dlatego, że był to czas międzywojenny. Mimo niespokojnego czasu miał w sobie wiele radości i pokoju, bo na pierwszym miejscu w jego życiu był Bóg. Z tej przyjaźni z Panem Bogiem obok radości wypływały jeszcze inne cechy: pracowitość, koleżeńskość, uczciwość, prawdomówność i troska o innych. Mając dwadzieścia dwa lata, wstąpił do seminarium. Jego serce wówczas biło jeszcze radośniej, bo odkrył powołanie, Boże powołanie. W wieku dwudziestu siedmiu lat został kapłanem. Posłano go do parafii w Płokach, potem do Rajczy i znów do Płok. Wszędzie tam z wielkim zapałem, oddaniem i radością podejmował posługę, w sposób szczególny wśród dzieci i młodzieży. Ksiądz Michał, na wzór dobrego pasterza, pragnął prowadzić wszystkich do nieba, choć nie było to zawsze takie proste. Dlatego za swoich parafian codziennie modlił się na różańcu, brewiarzem oraz codziennie, nawet całą noc, adorował Pana Jezusa, często leżąc krzyżem. Z radością katechizował dzieci i młodzież, czyli przekazywał prawdę o Panu Bogu, Kościele i świętych. Wraz z dziećmi i młodzieżą przygotowywał przedstawienia, co dawało wiele radości aktorom, parafianom i jemu samemu. Jednak nadszedł smutny czas, gdy wydano wyrok śmierci na księdza Michała Rapacza. On, jako uczeń Pana Jezusa, był do końca Bogu wierny, do końca głosił dobrą nowinę, Ewangelię. Do końca radował się z tego, że może oddać życie po to, aby inni się nawrócili i przemienili. Na tej trudnej drodze męczeństwa jego przewodniczką i wspomożycielką była Matka Boża, którą ukochał i czcił do końca. Ksiądz Michał umiera, mając zaledwie czterdzieści dwa lata.
Wielka to radość dla naszej archidiecezji, że po siedemdziesięciu ośmiu latach od swojej śmierci ksiądz Michał zostanie już za kilka dni ogłoszony błogosławionym. Panie Jezu, my wierzymy w świętych obcowanie, czyli w to, że mamy duchową łączność ze świętymi, czyli z tymi, którzy są w niebie. Teraz słowami litanii prosimy Cię, Panie Jezu, aby obecni wszyscy zebrani na tym nabożeństwie, a w sposób szczególnie wszystkie dzieci naszej parafii, podobnie jak ksiądz Michał, zawsze słuchały Twojego głosu i szły za Tobą. Prosimy, abyś na wzór naszego przyszłego błogosławionego, abyśmy na wzór naszego przyszłego błogosławionego byli zawsze wierni Tobie do końca swoich dni, abyśmy kochali Maryję oraz abyśmy mimo trudnych sytuacji, problemów i doświadczeń byli radośni.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone.
Serce Jezusa, Serce Jezusa, świątynio Boga. Serce Jezusa, Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Serce Jezusa,
Jezu cichy i pokornego serca,
Uczyń serca nasze według serca Twego.
módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy.
O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry. W sercu Twoim racz nas obmyć do serca Twojego. W Twym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu, kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże. Ja proch mizerny, tu Stwórcę swego wiarą wyznaję.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary i rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Wielbię Ciebie, o żywy chlebie nasz. Wielbię Ciebie, wielbię Ciebie, o żywy chlebie nasz. Weź w swą opiekę nasz Kościół święty, Panno Najświętsza. Niechaj Miłością każdy przejęty. I kraj nasz cały, i lud Twój wierny.